Hej, siema, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Sorry, że dawno nie było filmów, sorry też, że nie wrzuciłem kolejnego odcinka Zagubionego. No ale też nie miałem jakoś motywacji, bo <laughs> mało kto oglądał. Nie chciało mi się też, za bardzo czasu nie miałem. Sorry, że dawno nie było filmów, ale niedługo będą filmy i znalazłem bardzo fajny program. To, co teraz widzicie, jest właśnie zrobione w tym programie. Niedługo też będzie tutorial i będą prawdopodobnie live'y i speed drawingi z tego programu. Jak będę rysował podobne rzeczy do tego, co tu jest. Program nazywa się Magica Voxel. No i sam sobie program wygląda tak, jak tutaj widzicie. Macie coś takiego po prostu. Możecie sobie budować w tym, z czegoś takiego. Ja wyłączyłem kursor, żeby nie było kursora, no, tej białej myszki, więc nie widać. Wygląda to tak, po prostu możecie skorzystać, kolory zmieniać. Bardzo ładny program. Wpiszcie sobie, jak chcecie, po prostu voxel art na YouTubie czy gdzieś, to naprawdę goście robią tak zarąbiste rzeczy w tym programie, że to jest naprawdę, naprawdę niewyobrażalne, co ludzie potrafią w tym zrobić. Ja zacząłem, to mój pierwszy voxel art wyszedł całkiem spoko, ale no i tak, no nie jest jakoś zarąbisty. Tak więc dzięki za oglądanie, to w sumie by było na tyle. Tak jak mówię, niedługo będą odcinki. Jeszcze nie w ten weekend, bo w ten weekend jadę na zawody, ale no potem już będą. No i no w sumie tyle. Dzięki, na razie i cześć!